Cześć, siemanko, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku komiksów ze strefy. Jest to taki cykl, w którym omawiam komiksy, które zostały mi udostępnione przez sklep komiksowy Strefa Komiksu w Bielsku-Białej z siedzibą przy ulicy Gazowniczej. Te komiksy zostały mi udostępnione bezpłatnie, ale je wypożyczam, oddaję. Wy możecie sobie tam później się udać do sklepu i je kupić. Jak widzicie, są tutaj trzy tomy z cyklu Czerń, Biel, Krew. Carnage, Wolverine, Elektra. Carnage'a już recenzowałem na moim kanale. Elektrę czytam, więc jeszcze nie, więc zostaje nam Wolverine. Wolverine, jeden z mutantów, jeden z bardziej popularnych X-Menów, wielo, wieloletni członek Avengers, X-Men, X-Menów, przywódca, jeden z najpopularniejszych bohaterów komiksowych z uniwersum Marvela. Czerń, Biel i Krew, oczywiście seria wydawana przez Muchę Comics. I cóż my tu mamy? No, tu mamy schemat taki, jak było w Carnage'u i każdym tomie z tej serii, czyli zbiór opowiadań, do których zaproszono dużo znanych nazwisk, uznanych twórców, scenarzystów, rysowników, żeby opowiedzieć pewnego rodzaju historie. Króciutkie, starające się skupić na pewnych różnych aspektach danego bohatera. Z Carnage'a zapamiętałem kilka, w tym fenomenalną gierkę, gdzie można było samemu się wcielić w tytułowego antybohatera, czy tam złoczyńcę bardziej. Natomiast jak tu jest w tym wypadku? No cóż, mamy pierwsze opowiadanie, które bezpośrednio nas, nawiązuje do Weapon X, Broń X. Później mamy... A, to było, to, to historia z czymś w rodzaju A I M, czyli organizacją terrorystyczną, dziejąca się... Znaczy nie, to nie było A I M, to była Hydra, przepraszam. A I M było później, jeśli dobrze pamiętam, tu była Hydra, takie nawiązanie do... Jeszcze z Nickiem Furym, takie klimatyczne opowiadanko. Później było kilka kolejnych historii. Ta była mocna. Ale one się, powiedziałbym, często opierały na pewnym powtarzalnym schemacie, jeżeli chodzi o to, że głównie w nich cały czas nasz Rosomak, nasz główny bohater opierał się o byciu, bycia tym bestią w ludzkiej skórze, można powiedzieć. Czyli w którym momencie zwierzęcy instynkt przezwycięży człowieczeństwo. I czy przezwycięży. I tutaj muszę powiedzieć, że troszeczkę mnie to rozczarowało. Że zabrakło mi takiego bardziej innego aspektu na postać Wolverina. Ja rozumiem, że tytuł zobowiązuje Czerń, Biel i ta krew szczególnie, ale w Carnage'u miałem wrażenie, że tam było bardziej zniuansowane, coś więcej chcieli pokazać. Tutaj na przykład troszeczkę mnie rozczarowało opowiadanie Chrisa Claremonta, O, czy, to, bo coś mi w nim nie grało. Później było jeszcze rozdział rysowany przez... A to nie ten. Był jeszcze przez tego, przez Chrisa Bachalo, Bachalo. I wszystkie opierały się na bardzo, bardzo podobnym schemacie, który owszem, widnieje w wizerunku Rosomaka, w wizerunku Logana jak najbardziej. Chodząca maszyna do zabijania, czy jest najlepszy w tym, co robi, a to, co robię, nie jest przyjemne. Owszem, zgoda, tego jest mnóstwo. Natomiast mając w pamięci różnorodność podejścia do, yy, jeżeli chodzi o Carnage'a, to no, czegoś mi zabrakło generalnie. Tutaj mamy jeszcze kolejne opowiadania i rzecz, która mnie troszeczkę zastanawia, czy to jest celowe działanie, czy nie, to wymaga się bardzo szczegółowej, bym powiedział, wiedzy o aktualnych przygodach naszego bohatera, czy po, e, przygodach, jakie przeżył. Czy wiele tych historii odnosi się do czegoś, co powinniśmy wiedzieć, czytając na przykład serię Uncanny X-Men. W Carnage'u było owszem nawiązanie do Maximum Carnage, było nawiązanie chyba do Króla w Czerni, King in Black, to teraz Egmont wydaje, albo coś, coś z symbiontami, z Bogiem symbiontów, ale nie było aż to takie wymagające. A z uwagi na to, że Wolverine jest bohaterem, który się dość mocno zmieniał na przestrzeni lat, ewoluował, poznawaliśmy o nim coraz więcej, to tutaj umieszczenie go w konkretnym miejscu, na konkretnej osi czasu może zmienić nasz odbiór. Jako że nie znam wszystkich przygód Logana aż tak dokładnie, zresztą wielu nie znam po prostu, to pewne aspekty były dla mnie, nic mi nie mówiły. Była adnotacja od wydawnictwa, że te wydarzenia dzieją się na przykład po Uncanny X-Men dwieście dwadzieścia dziewięć. Tylko że ja nie wiem, co wydarzyło się w Uncanny X-Men dwieście dwadzieścia dziewięć i co tam było aż takie kluczowe. Więc to jest komiks typowy dla fanów Rosomaka. Jeżeli jesteś ultrafanem Wolverina, ultrafanem Logana, to powinien się dużo, dużo lepiej bawić niż ja. Ja lubię tą postać, ale nie aż tak. Tutaj mamy oczywiście galerię okładek dodatkowych, które są fajne. No, ta mi się podoba, bo jest takie przedstawienie. Raz jesteś, raz jest w, mas-, w pełnym kostiumie w masce, raz jest bez maski. Ogólnie rzecz biorąc, tom ok, ale Carnage był lepszy. Bardzo mnie ciekawi, jak będzie to wyglądała kwestia z Elektrą. Elektrę chyba zac-, Elektrę zacząłem przy-, czytać i już pierwsze opowiadanie, wam powiem, tak trochę dygresyjnie będzie dzisiaj, już pierwsze opowiadanie miało w sobie pewną inność, Nowość, nietypowość, która, czego mi zabrakło w tym Wolverinie. Więc jeżeli taka różnorodność będzie w Elektrze, to będzie dla mnie tom lepszy niż Wolverine. Ale cóż, to jest moja opinia. Przypuszczam, że wielu z Wam ten tom się spodoba, bo on nie jest, to nie jest tak, że to jest bardzo słaby komiks. Po prostu dla mnie liczyłem na więcej. Może to wynikać z tego, jak fajnie mi się czytało Carnage'a. Z mojej strony to by było tyle. Dziękuję za uwagę. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do odwiedzenia sklepu komiksowego Strefa Komiksu w Bielsku-Białej przy ulicy Gazowniczej. Mają tam bardzo szeroki wybór komiksów. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!